Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku, który przyniesie bardzo dużo emocji, ponieważ zobaczymy piękną i wygłodniałą samicę Poecilotheria rufilata, a następnie zabierzemy kokon, by później go rozciąć i zobaczyć bąbelki. To wszystko, a nawet więcej czeka nas w dzisiejszym odcinku, w związku z tym na sam koniec wstępu jedna prośba, albo nawet dwie, albo może nawet trzy prośby. Po pierwsze, łapka w górę, jak film się spodoba, po drugie, subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i po trzecie, zapraszam Was na mój Instagram ptaszniki Zająca, bo tam jest dużo backstage'y, jest dużo story z Carlosem i tak dalej. I zazwyczaj followersi z Instagrama wiedzą dużo wcześniej, co będzie w następnym odcinku. To tyle, jeśli chodzi o wstęp, a teraz zabieramy się do roboty. Moi kochani, przedstawiam Wam tubę, która już raz na tym kanale wystąpiła. Mianowicie tutaj siedzi moja piękna, dorosła samica Poecilotheria rufilata. I jak pamiętacie bądź nie, jak ją dostawałem, to mówiłem, że jest ona dawno temu po kopulacjach i jest szansa, że jak jej damy odpowiednie warunki, to ona puści kokon. No i tak się złożyło, moi drodzy, że pięć tygodni temu kokon został złożony, więc stwierdzam, że po pięciu tygodniach myślę, że będziemy go wyciągać. Nie wiem, czy dobrze robię, bo wiecie, też nie rozmnażam pająków na tyle często, żeby wiedzieć, czy powinienem na przykład jeszcze poczekać może z dwa tygodnie, czy nie. Ale myślę, że po tych pięciu tygodniach nimfy jeden już powinny w kokonie siedzieć. No i hmm, jak to zrobić, słuchajcie? Mamy do czynienia z piekielnie szybkim i jadowitym i skocznym nadrzewnym ptasznikiem pochodzącym z Indii, który dodatkowo będzie bronił swojego kokonu. I też fajnie by było, żebyśmy zobaczyli, co tutaj się dzieje, no nie? Więc nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Dobra, słuchajcie, ja widzę tam kokon, on leży. Nie wiem, w jakim jest stanie. Wiecie, jak zrobimy? Wyciągniemy tubę i miejmy nadzieję, <laughs> że wszystko pójdzie tak, jak trzeba, że pająk się nie wścieknie za bardzo. A może się okaże, że na przykład... Patrzcie, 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 kokon leży, widzicie go? O kurde. No dobra, kochani, kokon tam leży. W takim razie ja wyciągnę tubę. Jak widzicie, w ogóle pająk tutaj jest totalnie wiszący. O kurde. Oj, poe, dobra. Teraz, jeśli tak operacja wygląda, to ja tam nurkuję z ręką i wyciągam po prostu delikatnie ten kokon. Ło, jak się kurwa wystraszyłem. Ja nie mogę. No i zobaczymy, słuchajcie, kokon jest niemały. Jeśli samica bez problemu oddała ten kokon, no to dobrze. Natomiast fajnie by było jeszcze ją tutaj pokazać troszkę chociaż. Oto nasza mamusia. Zobaczcie, ile sobie tutaj pajęczyny w środku wyścieliła. No widzimy, że jest totalnie wychudzona, dlatego że nic nie jadła przez te pięć tygodni, więc teraz dopiero damy jej pełny pakiet poporodowy. Dostanie może jakąś larwę mola woskowego, żeby nabrać na masie. No jakoś to będzie. Okej, ale korzystamy z okazji, że samica jest taka, jaka jest, czyli że niewiele tutaj ruchu wykazuje, więc ja po prostu wsadzę tą tubę od nowa z powrotem do środka.
Wybaczcie, że ręką, ale po prostu jest trochę wygodniej. A widzę po prostu, że pająk tutaj nie wykazuje takich jakichś ruchów nieobliczalnych. A też na pewno nie będzie chciał wyjść ze swojego gniazda, więc raczej jesteśmy bezpieczni. Dobra, okej. Okay. Tuba jest. W takim razie, kochani. Ojejku, trzeba to otworzyć. Przerywamy pająki, żeby nadać bardzo ważny komunikat, a tak naprawdę to trzy komunikaty. Po pierwsze, moi drodzy, z racji, że w zeszłym tygodniu został ogłoszony konkurs na samicę chromki, to trzeba wyłonić zwycięzcę. I tym oto zwycięzcą jest właściciel tego komentarza. Serdecznie gratuluję, proszę się zgłosić do mnie na maila podanego poniżej razem z danymi do wysyłki. Druga kwestia jest taka, że skoro ogłosiłem zwycięzcę, to trzeba ogłosić nowy konkurs. I w ten oto sposób dzisiaj też można wygrać podrośniętą samiczkę chromki cztery D C, a żeby wziąć udział w zabawie wystarczy wejść w link poniżej, przeprowadzić kalkulację polisy ocena Mubi kropka p l, a następnie wrócić do mnie pod film i wpisać w komentarzu, jaki samochód kalkulowaliście oraz jaka była najniższa oferta, i ja na filmie w przyszłą sobotę wyłonię zwycięzcę. Ważne jest, że jeśli nie posiadacie samochodu, to to nie dyskwalifikuje was w udziale w konkursie, ponieważ możecie poprosić na przykład swojego rodzica, czy ciocię, czy kogoś, żeby przekalkulowali dla was swoje auto i w ten oto sposób można upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, bo, bo po pierwsze ta osoba się dowie, że serio rzeczywiście właśnie znalazła najtańszą polisę, po drugie dostanie jeszcze zwrot sto pięćdziesiąt złotych na konto i po trzecie wy weźmiecie udział w konkursie, a jak widzicie, no co tydzień ktoś tą chromkę wygrywa, więc może to właśnie wy w tym tygodniu będziecie mieli to szczęście. A trzecia informacja jest taka, że razem z Mubi kropka p l, czyli z totalnie opłacalną i intuicyjną porównywarką polis ubezpieczeniowych, przygotowaliśmy dla was bonus sto pięćdziesiąt złotych w formie zwrotu na konto i ten bonus do was trafi w momencie, kiedy z mojego linku pod filmem przedłużycie sobie polisę. Ale nie musicie jej przedłużać teraz, bo jeśli wasza polisa kończy się za pół roku powiedzmy, to też jest ok, bo jak teraz wykonacie kalkulację, to ten bonusik będzie czekał do momentu, aż wasza polisa nie wygaśnie i nie trzeba będzie jej przedłużyć. W moim przypadku współpraca z Mubi kropka p l owocuje aż dziewięcioma stówami zaoszczędzonymi w skali roku, także jedyne co mogę zrobić, to namówić was do tego, żebyście też spróbowali zaoszczędzić trochę buły na pająki. Dobra, a propos pająków, to trzeba wracać do studia. Lecimy! W takim razie możemy sobie go jeszcze zważyć, tak z ciekawości, ile taki kokon waży. No więc, moi drodzy, waga kuchenna mówi, że dziewięć gram. dziewięć gram albo pająków, albo jagodzianki. Kurczę, mam złe przeczucia do tego kokonu, wiecie, bo on jest taki, kurde, mam wrażenie, że jest zbity. Chociaż może nie. Dobra, myślę, że po prostu trzeba go otworzyć. Nie ma innego wyjścia. Ale się stresuję, ja nie mogę. Zobaczcie, ten kokon jest prawie wielkości czachy kota. Czacha kota, którą znalazłem kiedyś w lesie, jak coś. No dobra, robimy to. Nie przedłużam więcej, tylko jedziemy z tym. Emocje na maksa. Jak będziemy go otwierać? No więc jedną ręką będę trzymał, a drugą będę ciął. Ojejku, chwila prawdy, ale mam taką stresówę, słuchajcie, ale no tak jak mówię, boję się, że, że tam nic nie będzie, bo ostatnio mam jakąś złą passę do tego wszystkiego. Ojejku, zobaczcie jak śmiesznie, że wyciąłem pierwszą warstwę, a pod nią jest druga warstwa. Dobra.
Jeju, dawno nie otwierałem kokonu, słuchajcie. A jeszcze tym bardziej tak dużego. Dobra, pierwsze nacięcie. Drugie nacięcie. Ja jeszcze nie będę otwierał, tylko natnę taką większą dziurkę i wtedy luknę. Jest tam w miarę ciemno, więc albo to są zgniłe jaja, albo już może jakieś ściemniałe nimfy. Zaraz się wszystko okaże. Dobra. Ojeju, dobra, robimy to, słuchajcie. Chwila prawdy. Ojej, nie mogę, dobra, uda się, niech tam będzie dobrze, niech będzie dobrze. <gasps> Tak, nimfy jeden! Uuu, udało się, jakie bydlaki, słuchajcie. Dobra, mamy cały kokon nimf jeden, więc... O tak, w takim razie ja przygotowywuję tutaj pojemnik i będziemy te nimfy wysypywać do pojemnika z torfem. Nie wiem, czy to dobrze, bo wiecie, to jest tak, że ilu hodowców, tyle metod, ale wiadomo, że jeśli ktoś jest hodowcą z prawdziwego zdarzenia i uczy się na błędach, to wyciąga wnioski, podczas kiedy ja tych wniosków nie mogę za dużo wyciągnąć, bo po prostu mam mało możliwości tego typu. W każdym razie mm, można by je jeszcze, słuchajcie, tu zostawić z samicą, ale stwierdzam, że wtedy nadal nie będziemy wiedzieć, co się u nich dzieje i tak dalej i myślę, że jak je wysypiemy do pojemnika z torfem, to dzięki temu przynajmniej będziemy mogli nagrywać jakieś aktualizacje, no nie? Ale kurde, powiem Wam, że osiem gram pająków nie najgorzej. No więc kochani, przed Wami pierwszy raz z bliska mamy bąbelki. Są to nimfy w stadium pierwszym i z poe jest tak, i ogólnie z ptasznikami, że zazwyczaj pająki mają dwa stadia nimf, więc można powiedzieć, że jest najpierw jajeczko, później jest nimfa w stadium pierwszym i to jest właśnie to, co widzimy. Następnie jest nimfa w stadium drugim i po nimfie w stadium drugim pająk przechodzi wylinkę na L jeden i jest już wtedy takim pełnoprawnym, małym zabójcą i maszynką do polowania. Natomiast, natomiast wśród poe występują jeszcze dwa albo trzy gatunki, u których są trzy stadia nimf, czyli mamy nimfa pierwsza, druga i trzecia. I wiem, że to jest poe metallica i kurczę, nie pamiętam, która jeszcze. Chyba to były subfuski, ale niestety nie pamiętam, będę musiał sobie doczytać. Także przy następnej aktualizacji już Wam powiem, czy my czekamy w zasadzie na nimfy trzy, czy na nimfy dwa i potem L jeden. To się wszystko okaże. No natomiast teraz możemy się w sumie jeszcze bardziej zbliżyć do takiego bąbelka. Ja nie mogę, zobaczcie, one normalnie nawet nie mają jeszcze oczu, ale widać takie malutkie zalążki chelicerków, jakie to jest słodkie. No ja mam bekę trochę zawsze, bo nimfa jeden od jaja różni się tym, że nimfa jeden to jest jajo z nogami, a jajo to jajo, więc <laughs> super. Nie musicie się martwić o dobre makro w dzisiejszym filmie, bo jak je przełożymy do inkubatorka, to podepniemy ekstremalny obiektyw i wtedy to dopiero zobaczymy, co tam się dzieje z bliska. I ja nie mogę, ale fajnie. Dobra, kombinujemy pojemniczek. Dobra, ziomek. Sytuacja wygląda tak, że mam taki pojemniczek, który tutaj niestety posiada dużą wentylację. W sensie dużą na tyle, żeby weszły jakieś muszki nieproszone, a o tyle, o ile muszka w jakimś terrarium to jeszcze ujdzie, no to w przypadku młodych pająków to nie, po prostu nie może mieć miejsca, bo jak jakaś tam nimfa będzie się źle czuła i muszki zaczną ją zjadać, to się zrobi sajgon właśnie przez te dziury.
Więc zobaczcie, ja tutaj mam taką fajną siatkę do moskitier kupioną przez Allegro i ona jest perfekcyjną, turbodrobną wentylacją, przez którą na sto procent żadna muszka się nam nie przedrze, więc będę musiał po prostu zrobić, wyciąć jakiś kawałek i zrobimy sobie wieczko jako całą wentylację. Trochę jest pogięta ta moskitiera, natomiast bez problemu uda nam się wykorzystać. Także patrzymy, ile tego w zasadzie materiału potrzeba. Na oko wiadomo, słuchajcie. Tutaj się naoglądało majstra i oczywiście wiadomo, że na oko jest najlepiej. A siatkę w ogóle kupiłem po to, żeby kiedyś jakieś tam wentylacje w formikariach robić. Ok, jest taki kawałek, czyli potrzebujemy go jeszcze troszkę sobie zwęzić. Ok, jak to wygląda? Wygląda nieźle. W takim razie teraz wycinam dziurę, która będzie trochę mniejsza, wiadomo, niż ta siatka, którą wyciąłem. Ok, jest dziurka. Patrzymy, czy to w ogóle będzie miało sens bytu. Będzie miało, fantastycznie. Teraz oczywiście klej na gorąco. Zaraz sobie to chwycimy, tylko niech się rozgrzeje chwilę. Pamiętajcie, że jak używacie tego ustrojstwa, to trzeba uważać na ręce, bo cholera, tak można się poparzyć, że aż głowa mała. A dążę do tego, że po prostu jak tu będę kładł klej, to muszę teraz sobie znaleźć coś, czym będę mógł dociskać z tej strony materiał. No i co jak co, ale jakaś stara probóweczka, podejrzewam, okaże się idealna, żeby tak dociskać go w ten sposób. Dobra ziomy, spluwa nagrzana. W takim razie testujemy i robimy pierwszą ściankę. Dawaj, Kuba. Nic nie zepsujesz, na pewno Ci się uda. I dociskamy probóweczką. Dobra, przykleiło się oczywiście. No i co wy na to? Pięknie Kuba sobie zniszczył biureczko? Profesjonalnie. Może zejdzie to, nie? Dobra, wieczko jest i powiem Wam, że klej całkiem nieźle się tutaj spisał. Nie ma żadnych jakichś drastycznych przecieków, więc zostawiamy tak jak jest. Natomiast z racji, że tu są dziurki, możemy je zalepić taśmą aluminiową, która jest cholernie droga, ale strasznie ją lubię, wiecie? Jest taka plastyczna, fajnie się odrywa, ma mocny klej, także bardzo ją lubię. No i proszę bardzo, moi kochani, tym oto sposobem stworzyliśmy mały inkubatorek, jeśli tak mogę go nazwać, albo raczej przedszkole. Wsypujemy torf. Dlaczego nie wermikulit albo na przykład nie ręczniki papierowe? No to tak, ręczniki papierowe trzeba by w miarę często wymieniać, a dowiedziałem się kiedyś od jakiegoś hodowcy, że on robi na torfie i w sumie zawsze jest git, więc skoro kurde ludzie robią na torfie, to ja też tutaj zrobię na torfie i miejmy nadzieję, że również będzie w porządku.
Uklepiemy sobie mocno ten torf. Najważniejsze, że młodziaki są już nimfami, bo jakbym jaja w ten sposób rozłożył, to jest duża szansa, że nie udałoby się ich jakby wyinkubować, bo rola samicy między innymi polega na tym, że ona cały czas trzyma ten kokon i go obraca, przez co wiecie, jaja jakby od dołu nie zostaną zgniecione, tylko ona sobie o to dba, ale w momencie, jak już coś tam wyszło z tego kokonu, to można go rozciąć. Położymy tutaj tą wielką dziewięciogramową kulkę. Wiecie, jak zrobimy? Ja nie będę ich całkowicie wysypywał z kokonu, tylko na początku rozetniemy sobie go bardziej, żeby zobaczyć, co tam się dzieje na dnie. Czy czasem nie ma właśnie jakichś na przykład zgniłych jajeczek albo niezapłodnionych, które mogłyby tutaj spowodować jakąś zgniliznę. Także to musimy zobaczyć. Emocje takie, słuchajcie, że aż mi się <laughs> ręce trzęsą. Ale po prostu jestem taki szczęśliwy, że to się udało. Miałem złe przeczucia, bo wiecie, to nie u mnie przebiegała kopulacja. Natomiast już kiedyś była taka akcja, że kupiłem samicę, która nie chciała puścić kulki u poprzedniego właściciela, po czym ja ją kupiłem, zrobiłem jej fajne warunki i momentalnie złożyła kokon. Także to jest właśnie druga akcja tego typu u mnie. Kurde, nie uwierzycie, co się właśnie stało. Upadła mi lampa dokładnie na kokon. Niech to szlak. Nie wiem, ile nimf zgniotłem, ale boję się, że, że dużo właśnie zgniotłem nimf. Niech ją, no normalnie nie wierzę. Upadła na kokon, akurat na kokon upadła, nie. Ale przypał zrobiłem. Kurde. Ja po prostu teraz muszę tym bardziej rozciąć ten kokon i sprawdzić, czy one się po prostu w siebie nie wgniotły przez tą lampę. Na szczęście nie upadła bezpośrednio, ale trochę go zgniotła. Ech, szlak by to, no. Zobaczcie, cały mokry kokon od środka. To znaczy, że pozgniatałem nimfy po prostu. Niech to szlak. No nie wierzę. Musiała upaść. Musiała upaść. O, dobra. Tutaj jest totalny Saigon. Rozwalone nimfy. Gratuluję, Kuba. Jak ty się za coś zabierzesz, to klękajcie narody. O, niech to. No dobra, to wiecie, co trzeba teraz zrobić? Teraz trzeba odseparować rozgniecione nimfy od nierozgniecionych. Nie, no nie wierzę. Niech to szlak. Kurde, dlaczego? Dlaczego? O żeż. No to, co tutaj widzimy, to jest totalna jagodzianka z nimf. Trzeba to wyjąć. Nie, nie wierzę, nie, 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 nie wierzę, nie. Po prostu, ej, słuchajcie, żeby nie przeklinać, ale jestem taki wkurwiony teraz, że zaraz wybuchnę. Nie. Ogólnie bym je zostawił w tym kokonie tak jak są i trochę przykrył, ale widzę, że słuchajcie, tak nabroiłem, że teraz to... To ja nie wiem, co z tego będzie. Naprawdę, nie wiem, ile zabiłem pająków.
Ale podejrzewam, że naprawdę dużo. Dobra, ziomy, odseparowałem, wydaje mi się, całe jajka, a raczej nimfy od tych niecałych. No i stratę mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewiętnaście. Słuchajcie, pająków zabiłem swoim błędem. A tu jest ciekawe jajeczko, z którego jeszcze nimfa nie wyszła, ale już widać zalążki nóg, więc zaraz zrobimy sobie super makro. No tego nie będziemy robić makro, no bo bez sensu. Jeśli chodzi o ocalałe pająki, to jest ich, nie wiem, na oko około pięćdziesięciu. Może komuś z Was będzie się chciało je policzyć. Także jak ktoś wpisze w komentarzu liczbę pająków, to przypinam serduszko. Może mi pomożecie w matematyce, bo w tym <laughs> zawsze byłem słaby. No i co? Pojemnik jest gotowy, pająki są gotowe, więc przechodzimy do strefy makro. Proszę bardzo, oto przed Państwem morze bąbelków. Naprawdę strasznie dużo bąbelków. No i co? Myślę, że szczerze mówiąc nie wiem, ile czasu im zajmie, aż wylnieją na nimfy dwa. Myślę, że około dwóch tygodni i później z nimf dwa jeszcze około dwóch tygodni na L jeden. Tak przynajmniej mi się wydaje, że tak to będzie wyglądać. Cieszę się, że je wyjęliśmy, chociaż tak naprawdę nie było potrzeby, bo okazało się, że każde jajo było zapłodnione i niepotrzebnie rozwaliłem te dwadzieścia pająków. No ale w każdym razie, z racji, że są one już na wierzchu, no to aktualizacje będą fajne. Następnym razem pokażę Wam, jak one już ściemnieją, bo przed wylinką nimfy bardzo, bardzo ciemnieją, więc pokażę Wam, jak wyglądają ściemniałe, potem Wam pokażę, jak wyglądają nimfy dwa, potem zobaczymy, jak wyglądają ściemniałe nimfy dwa, no i na końcu piękne L jeden. Ale słuchajcie tak, bo jesteśmy w takim umiarkowanym makro, no nie? Zawsze można założyć sprzęt do zadań specjalnych. No, to wygląda już dość grubo. Nie wiem jak z ostrością, chyba ten bąbelek nie jest ostry, ale zobaczcie, jak on się powolutku rusza. Normalnie to jest żywe stworzenie. Ja ruszył helicerkiem. No nie, to jest obłęd. Nimfa, która wygląda jak pająk, ale jeszcze nawet nie ma oczu. Ja, znowu ruszyła helicerkiem. Zobaczcie, ta też się rusza. I to z tyłu też. Bardzo powolutku, bardzo wszystko na spokojnie, ale fajnie, nie? Przecież to jest cud natury. Jaki żelek. Raz, raz. Ło, wyhaczyłem jednego bąbelka od spodu. Czy wy widzicie te najsłodsze na świecie helicerki? O, ja nie mogę, no przecież to jest żart. Wow, ale piękności. I jeszcze te półprzezroczyste odnóża, no wygląda to fenomenalnie, przyznajcie. Natomiast jeśli chodzi o karapaks takiej nimfy, no to <laughs> prezentuje się on w następujący sposób. Najbardziej mnie rozwala to, że tutaj w ogóle nie widać śladu oczu. To jest niesamowite. Kolejny bardzo majestatyczny ruch pająka. Teraz to można nagrywać nimfy z takim sprzętem, no nie? I ja, ona rusza helicerkami, a w ogóle ten helicerek wygląda, jakby był taki podwójny. Widzicie?
Ale ciekawe. Ostatni już kadr naruszającego się bąbelka, ale naprawdę powiem wam, że aż za nie mówiłem. Nie wiem, co mówić, bo to jest tak piękny widok i zarazem niesamowity, że normalnie taki glutek już niedługo będzie prawdziwym, silnie jadowitym ptasznikiem. No coś pięknego. To nigdy nie przestaje cieszyć, serio. Ale dobra, jeśli tak, to na sam koniec filmu zobaczmy sobie to jedno jajko, które ma jakby odnóże, ale jest jeszcze jajkiem. Proszę bardzo, tylko zobaczcie na to. No tutaj mamy jajo, które tak naprawdę już niemalże jest nimfą jeden, bo te nogi już zaczęły odstawać, ale wygląda to naprawdę kosmicznie. O kurde. Dobra kochani, no więcej już fizycznie nie uda nam się zobaczyć w dzisiejszym odcinku, w związku z tym ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał, a jeśli wam się podobał, to że zostawicie łapeczkę w górę i przy okazji również klikniecie suba. My standardowo widzimy się w środę, w związku z tym pozostaje mi tylko życzyć wam miłego weekendu. Trzymajcie się na razie i hej! P S. Jak coś, to ja te martwe nimfy rozdysponuję do wszystkich moich kolonii mrówek, jakie mam, no bo wiecie, bez sensu jest wyrzucać taką dawkę białka, jaka podejrzewam tam w tej nimfie jest, więc mróweczki wszystkie będą szczęśliwe na pewno. A tutaj widzimy moją piękną kolonię metalicznie zielonych Rhytidoponera metallica występujących endemicznie w Australii. To tyle, pa pa!